Środa, 20 kwietnia, czas na wydarzenia. Pozwolenie na budowę obowiązkowe.
Niezgodne z artykułem 2 Konstytucji.
Ja buduję pierwszy dom i już więcej nie będę budował, bo ja mam dosyć już tego.
Prokurator prosi rząd o pomoc.
Na pomoc rządu w tej, jak i we wszystkich innych sprawach związanych z bezpieczeństwem obywateli zawsze może liczyć.
Dobrze oczywiście, że prokurator Seremet tę sprawę postawił.
Pogryzione dziecko.
Bardzo dużo plam na twarzy.
To jest pies taki, że kto wszedł, to na każdego szczeka. To jest bardzo groźny pies.
Mieszkanie treningowe.
Są to osoby upośledzone umysłowo.
Żeby wrócił do życia i żył samodzielnie.